Były związane z rakiem i no, my kontynuujemy to. Tym bardziej, że jest to związane z legendą. Legendą o dzielnym woju, który był obrońcą Morynia, bronił go przed najeźdźcami. I w związku z tym postanowiliśmy ufundować mu pomnik, tym bardziej, że jest bardzo ciekawą atrakcją turystyczną. Ludzie bardzo chętnie się przed nim fotografują, rzucają monety, żeby tu wrócić. No i pomysł naprawdę okazał się strzałem w dziesiątkę.
Wiele tu wycieczek, również młodzieży. Moryń zbudował swoje atrakcje z kamieni. Z nich powstało wiele budynków i mury obronne. Jesteśmy w kamiennym ogrodzie w Moryniu.
Tak, który stanowi część geoparku, projektu dużego. Zebraliśmy tu kamienie, głazy narzutowe, które lodowiec przywlókł tutaj ze Skandynawii, z różnych jej części. To nie są skały, które, no mówię, z ostatnich tysiącleci, tylko milionów lat. Lodowiec je tutaj nam jakby podarował, cofając się zostawił. My zebraliśmy najciekawsze okazy, opisaliśmy.
No jest to wspaniały materiał budowlany.
Tak, no to widać zresztą w architekturze <laughs> tego regionu. Właściwie dominuje tutaj kamień. Mury obronne, kościół, budynki gospodarcze przy gospodarstwach rolnych. Praktycznie wszędzie tam wykorzystywany był kamień.
Kamienie i głazy pochodzą z Półwyspu Skandynawskiego i przywędrowały tu 15 tysięcy lat temu razem z ostatnim lodowcem. Wzdłuż promenady nad jeziorem umieszczono odlewy stóp i naturalnej wielkości zwierzęta ostatniej epoki lodowcowej. Partnerem tego przedsięwzięcia są niemieccy sąsiedzi zza Odry. Na ten cel wspólnie pozyskali unijne pieniądze. Również na zagospodarowanie jeziora. Pięknie.
Jezioro Morzycko, kolejna atrakcja.
Tak, chyba jedna z najważniejszych. Myślę, że wokół tego wszystko jest zbudowane. Jezioro, niezależnie jaki projekt by nie był realizowany, to jakoś częściowo jest powiązany z jeziorem. Samo miejsce, w którym jesteśmy, to jest połączenie chyba z 4 projektów, bo i zintegrowany program operacyjny, PROW, Interreg, to wszystko, ta infrastruktura powstała w ramach różnych projektów, ale wszystko ładnie łącznie się komponuje. No a jezioro przez te wszystkie inwestycje, całą tą infrastrukturę, tą dbałość o te szczegóły, no zyskało już drugi rok z rzędu wyróżnienie w postaci błękitnej flagi, jako jeden z 4 śródlądowych kąpielisk w Polsce, także jest to bardzo duże wyróżnienie przyznawane w Kopenhadze.
Polodowcowe 350-hektarowe jezioro Morzycko to jedno z najpiękniejszych jezior w kraju. Żyje w nim sielawa. Jest ono głębokie na 60 metrów. No i oczywiście ma bardzo czystą wodę. Jak widać, najważniejszą sprawą w turystyce jest sam pomysł. Pomysł i jeszcze raz pomysł. Trzeba znaleźć coś, czego nie mają inni. Pan Ryszard Matecki z pozoru w biednym terenie, bez przemysłu, w Zatoniu nad Odrą też znalazł pomysł na turystyczny biznes.
To, co widzimy teraz przed nami, to jest przepiękny widok na pradolinę Odry. Tutaj widać te wzgórza po drugiej stronie. Musimy sobie wyobrazić 30 tysięcy lat temu, to po pierwsze zajmowała woda aż tam po horyzont, a po drugie to było jeszcze 100 metrów niżej. To, co teraz widzimy, to jest tylko ten nanios, który woda przyniosła sobie przez wiele tysięcy lat. I musimy sobie wyobrazić, że przez tą wielki basen, znaczy że przez tą wielką rynnę praodry, która się wtedy jeszcze Odrą nie nazywała, przechodziły w swojej wędrówce ze wschodu na zachód i z zachodu na wschód mamuty.
Same mamuty to chyba jednak za mało, pomyślałem.
Przyjechaliśmy tutaj w maju, kiedy to wszystko kwitło, kiedy te sady śliwkowe naokoło tak zaskoczyły nas swoją taką bielą. I nagle pośrodku zobaczyliśmy, pośrodku tej doliny taki małą górkę, na której stoi XVII-wieczny kościół, dwunastokątny, przepiękny i pośród tego wszystkiego są poukrywane domki. No i zakochaliśmy się tutaj w tym miejscu.
Odkryli go w XIX wieku francuscy uciekinierzy, hugenoci Karl i Anna Humbertowie. Anna założyła tu park, Odrą pływały parostatki. Wokół były restauracje. Park upiększono rzeźbami i miejsce nazwano Doliną Miłości. Ostatnia wojna zniszczyła wszystko. Zarosły alejki, zdewastowano rzeźby. Pan Ryszard postanowił to odbudować i przywrócić tradycję.
Tutaj w Dolinie Miłości urodziła się niezwykła tradycja, którą my teraz próbujemy wskrzeszyć, czyli tradycja zaręczania się. Tutaj przy tych stawach ludzie przyjeżdżali, wyznawali sobie miłość i potem pewnie się żenili, <laughs> jak to bywa. I te rzeźby były, znaczy mamy teraz to oczywiście ich tylko kopie, niestety, ale te rzeźby były świadkami niezwykłej historii, przepięknej energii, która tutaj w Dolinie Miłości została. My jesteśmy teraz na Wzgórzu Pamięci, prawie 100 metrów nad poziomem tej Odry, która sobie teraz płynie, tam chyba 4 metry, ona tutaj 4 metry nad poziomem morza. W parku, w którym udało nam się odtworzyć aż 13 kilometrów ścieżek. Po wielu latach starań, po wielu latach udręki czasami, dzięki zaangażowaniu naprawdę wielu ludzi, a tutaj szczególnie Federacji Zielonej Gaja ze Szczecina, udało się zdobyć unijne pieniądze, ponad 1 milion euro, które tutaj włożyliśmy w ciężką pracą wielu ludzi w odtworzenie tego przepięknego parku.
Ile kilometrów?
13 kilometrów, to jest naprawdę dużo. Tutaj można, jak się człowiek wybierze na spacer do Doliny Miłości, to może i cały dzień spacerować.
A te kamienie?
A te kamienie to były postawione jeszcze w XIX wieku, część z nich. One uwieczniają wybitne osobistości z kręgu kultury niemieckojęzycznej. Tutaj znajdziemy kamienie Cranacha, Dürera, Mozarta, Bacha, wielkich cesarzy niemieckich. Między innymi też na jednym kamieniu znajdziemy nam bliską osobę, niejakiego Veita Stossa, którego my znamy jako Wita Stwosza. I wiele, wiele innych postaci, często znanych, mniej lub bardziej.
Dziś Dolinę Miłości odwiedza wielu ludzi. Zakochani przed zakochaniem i po zakochaniu. Na Odrze nie ma już parostatków, ale wodniacy w turystycznych łodziach często płyną do Szczecina i dalej nad morze lub tak jak my w górę rzeki do Kostrzyna nad Odrą, gdzie międzynarodowa droga wodna E70 biegnie już dalej Wartą. Do zobaczenia na jej trasie w województwie lubuskim. Mieczysław Hryniewicz.